Wiesz, co było rok temu?
No, czekaj, czekaj, czekaj. Otwarcie Snyka, otwarcie Snyka.
Jakie masz wspomnienie najmilsze z tego stadionu? Tak jedno?
Nie wiem w sumie. Otwarcie samo, nie? Nowy dom po prostu dla rozwoju.
Chyba to.
Tak, no bo tutaj za mało się działo przez ten rok, znaczy się działo dużo, bo wiadomo, nadzieję na awans do ostatniej kolejki, to nie wyszło, to miłych wspomnień na razie nie mam. Najmilsze wspomnienie jest takie, że mamy swoje miejsce, mamy swoją szatnię, no i jesteśmy po prostu tutaj, a nie musimy jeździć po różnych obiektach trenować. To jest chyba najpiękniejsze wspomnienie teraz.
Igor, wiesz, co było rok temu?
Rok temu co było?
No.
28 października.
To na pewno.
Sobota.
To na pewno.
Otwarcie stadionu.
Otwarcie stadionu.
No. Jakie masz najfajniejsze wspomnienie stąd, z tego roku?
Bramki zdobyte tutaj.
Z kim?
Ostatnio z ruchem Radzionków.
Fajnie zamknąłeś, tak jak trenerzy zawsze mówią, nie?
Tak, tak.
Lewe wahadło zamyka na długim słupku.
No. Tak, no w końcu się udało, tak jak trenerzy sobie, prawda, chcieli. Nie wiem, no, z kim tam jeszcze bramki strzelałem. Jakoś dużo ich nie było, ale asysty jakieś się zdarzyły, na pewno. Chyba bardzo pamiętam do Kalecia taka wrzutka, co tutaj mamy takie zdjęcie, jak bardzo mi się podoba to zdjęcie.
To z kim to było?
No z Danielem.
Ale z kim mecz?
Kurde, ci nie powiem teraz naprawdę. Bo ja pamiętam tylko to zdjęcie, wiesz?
Kurde, nie kojarzę.
W żółtych koszulkach tutaj jak Daniel był, ja do niego dobiegałem, taki szczęśliwy.
Dużo z pierwszej drużyny dzisiaj posiłków?
A trzy osoby albo cztery, cztery chyba.
To co tam za mocne nazwiska?
Nie, ci co zawsze. Generalnie jak śledzicie, to ci sami co zawsze. No wiadomo, jedynka ma dzisiaj mecz, więc to jest taki dzień, gdzie nam się pokrywają, także ci co po prostu nie pojechali na mecz jedynki są u nas.
Graliście w poprzednim sezonie do samego końca, tak naprawdę w przedostatniej kolejce przegraliście ten udział w barażach i teraz jesteście w dolnej połowie tabeli. Pytanie, liga mocniejsza, wy troszkę słabsi. Z czego to wynika?
Znaczy od nas na pewno odeszło dużo chłopaków, którzy już troszkę w tej czwartej lidze, bo tam powiedzmy Przynajmniej rok spędzili. No teraz mamy sporo chłopców, którzy dołączyli tak naprawdę z grania juniorskiego i ta czwarta liga to jest dla nich pierwsza liga seniorska, można powiedzieć. Natomiast też nie ma co ukrywać, jak widzimy po zespołach, liga na pewno się zrobiła mocniejsza, tak? Te zespoły, które wcześniej były u góry, no to one powiedzmy mają jakiś swój poziom, ale też te zespoły, które były niżej, które były w teorii słabsze, powzmacniały się, gdzie tam nie słyszymy, każdy próbuje gdzieś tam ściągnąć kogoś, kto gdzieś tam kiedyś grał i chcą po prostu przy tej reorganizacji, tak, jak najlepiej na tym wyjść, co też jest dla tych młodych chłopaków, zresztą podejrzewam, że też <laughs> macie podobnie, ciężkie, bo pytanie, czy te drużyny są lepsze umiejętnościami, czy często po prostu dojrzałością, jakimś zdecydowaniem, taką swoją siłą, powiedzmy, fizyczną, tak?
Cześć, to żeś ze składu wypadł.
Zdążyłem jeszcze wczoraj załatwić sobie wieczorem USG, no i niestety na USG wyszło, że mam naderwanie 1,5 centymetra. Doktor powiedział, że około 1,5 tygodnia przerwy typowo, ale powiedział, że też nie zakaże mi zagrać, no bo to też nie jest jakieś mega, mega duże naderwanie, ale zawsze jest, zawsze może się pogłębić, dlatego dziś tutaj i ja, i trenerzy, i Koksik, i Manolo razem jesteśmy w kontakcie i zadecydujemy, co dalej.
Ale wejdziesz w bo rano skład jeszcze zmieniałem. Na grafice.
Chciałbym wejść, ale zobaczymy, jak w rozgrzewce będzie wyglądać to, jak ta czwórka się zachowuje.
Dobrego meczu, dobrego meczu, odważnego meczu, tak jak wam powiedziałem, niech nikomu nie przejdzie na myśl, że gramy dzisiaj bez Cześka, wypadają kolejni ludzie, to jest szansa dla następnych. Ci następni mają robić tą robotę, którą powiedziałem. Nie ma wymyślania sobie, że ja dzisiaj sobie zagram tak, a choć ty tu zmienimy się, nie. Na razie gramy to, co ja chcę, to, co my chcemy jako sztab, a później na meczu rozwiązujemy te problemy, reagujemy na wydarzenia na boisku. Dobrego meczu, dużo serca panowie, zdrowia zostawiamy i na pewno to będzie docenione. Stio!
Oprawa będzie jakaś, chłopaki? Będzie. A lepiej wyjdzie niż ostatnio.
No, tak.
Coś wam nie strzeliły ostatnio te serpentyny, nie?
A teraz będą.
To co tam szykujecie?
Serpentyny.
Niespodzianka!
Niespodzianka.
A w której minucie?
25, 50 i 85.
25?
No.
Ale w pierwszej połowie?
Tak.
To mnie musicie zawołać.
I w drugiej też, 50, nie?
A co tak zaczęliście chodzić na mecze, kibicować?
No nie, no nie ma co teraz w domu robić. No.
Nie ma co w domu robić.
Nie ma.
Pamiętaj, że mądrzy ludzie się nie nudzą.
można pokibicować.
Fajny poziom, fajny przeciwnik, nie narzekamy na to, co nas kurde spotyka, tylko jedziemy kurwa razem. Każdy z was ma brać ciężar gry na siebie, otwiera się szansa dla następnych, kolejnych, kolejnych i lecieć kurde z tym światem.
Lecimy dalej. Po zwycięstwo panowie, dawaj! Kto wygra mecz?
Dawaj,
dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj.
Daniel, wyglądasz jak trener, to możesz.
Pewny siebie, dużo pojedynków i wygrywa.
Bez uderzenia! Brawo!
Jak panowie po pierwszej połowie?
Generalnie wyglądamy dobrze. Wyglądamy dobrze, natomiast jesteśmy mało konkretni w środku pola i przydałoby się troszkę więcej konkretów w ofensywie, żeby przytrzymać piłkę i wykończyć, bo sytuację mamy, strzały oddajemy, natomiast brakuje finalizacji tych akcji i trzeba nawet trzy.
No Jastrząb dwa strzały, Fabian miał poprzeczkę z wolnego.
Tak, dokładnie. No Piast też stoi...
Lloyda brakuje z przodu.
No.
Brakuje. No Piast stoi bardzo nisko w defensywie, dlatego też ciężko nam jest się dostać pod bramkę, dlatego może jakiś strzał z dystansu po akcji 1 na 1, nie wiem, Jastrzębie tak jak próbował raz, to na pewno to będzie skutkować.
Co, Czesiu wejdzie, myślicie?
Myślimy, że oby nie musiał, to prawda.
Oby nie musiał wchodzić.
Tutaj może nie zagracie bezpośredniej piłki, ale szukajcie może boku i tego środka, dobra? Od razu jak zbierzemy, szukajcie tych zagrań do przodu, dobra? I dośrodkowanie albo podania z pierwszego tempa my nie mieliśmy żadnego chyba w tej połowie. Że ciągle jest podanie do boku i nie było dośrodkowania od razu, tylko jest przyjęcie, naprowadzenie, czekanie, gra, oni się ustawiają, gramy, gramy i dopiero. Spróbujcie to od razu, dobra?
Dalej, szukamy tej bramki, skoncentrowani w tych tyłach, zabezpieczamy ten tył i tyle. Za łatwo nam tam piłki przychodzą, chłopaki. Oni tam grają na pograniczu spalonego. Także ustawmy się tam też w taką delikatną sekurację.
Chyba jesteś.
No jak tylko mogę, to jestem, nie? Nie mam daleko, to zawsze fajnie przyjechać. Śledzę wyniki, no i cieszę się, nie? Że chłopaki sobie radzą i na pewno kibicuję.
Co tam u ciebie?
U mnie, no jak...
Raz grasz, raz nie grasz.
No, <laughs> dokładnie, nie? Tam składy są wybierane zawsze pod przeciwników, więc raz zagram w pierwszym, raz jestem na ławce.
Ale Goczałkowicom dobrze idzie w tej trzeciej lidze. Tam w szerokiej czołówce jesteście.
Idzie nam dobrze, no jesteśmy teraz na czwartym miejscu.
Od Łukasza Piszczka czego się nauczyłeś?
Od Łukasza, no dalej się uczę, cały czas się uczę. Na pewno gry w obronie, bo jednak <laughs> był obrońcą na wysokim poziomie, bardzo wysokim. No i uczę się gry w obronie, no ale też w ataku dużo podpowiada, daje i pomaga.
Ten, że gdzie się takich fajnych zawodników jak Dominik Całka znajduje?
Że w worku. Ale niestety ten worek się powoli kurczy.
No ale przyszedł latem,
Maksiu,
Ale będzie, będzie.
trochę w
dawaj z wiarą
Jeszcze mamy
A1 pograł i się
przyjmij, wejdź, uderz
tam,
okazało, że...
na bramkę.
jeszcze mamy jakiegoś zająca.
Maksiu, dawaj, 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 mocniej!
Dwa, trzy zające jeszcze za uszy wyciągniemy, więc jest nad czym pracować.
Dawaj, Czarek, mocno, Jaszcząb, mocno, żyjemy! Wiktor, żyjemy,
Pracujemy.
Ale zaskoczony jesteś, że tak wskoczył?
Igor! Wiary dużo, dawaj!
Zaskoczony.
Tak?
A czy on bardzo fajnie prezentował, podstawowym zawodnikiem był.
Fajnie się wkomponował w chłopaków, bez kompleksów, zresztą to widać, nie?
No tak, 2 tygodnie temu debiut, tydzień temu już fajna zmiana w Rędzinach.
Wiadomo, że to jeszcze... Dokładnie. To trzeba czasu, czasu, to jest młody chłopaszek, no to jest na dobrą sprawę jeszcze junior młodszy, no już junior starszy, ale wiadomo, gra w juniorach starszych, ale taka przejściowa 2006 rocznik, więc jeszcze długo, długo, długo nauki, tak jak Igor Rogowski, potrzebuje troszeczkę czasu i będzie grał w piłkę, nie?
Niżej, niżej, Jaba! Niżej! Niżej!
Niedosyt, ale myślę, że z naszą sytuacją kadrową trzeba to uszanować.
Trzeba to szanować.
To jest ważny punkt w naszej sytuacji w tabeli, w naszej sytuacji kadrowej, także szanujemy. Ale niedosyt jest, bo zawsze liczymy na 3 punkty, tak?
No, mogliśmy to przepchnąć, nie? Taki wyrównany mecz, ale myślę, że przy odrobinie szczęścia i jakby takiego więcej zdecydowania, to byśmy wygrali ten mecz, no.
A przy tylu osłabieniach, tak jak mówimy, że trzeba to szanować.
Wiadomo, no nie no, trzeba się cieszyć z tych punktów. Na pewno bardzo ważny <clears throat> remis.
Kolejny mecz bez porażki, nie?
Dokładnie i ważne, że na zero z tyłu. Także
To prawda.
Rozwój Katowice! Rozwój Katowice! Rozwój Katowice!
To zadowoleni z remisu?
Może być, mogło być lepiej, ale nie źle.
Chyba jakiegoś wielkiego niedosytu nie ma, co trenerze?
Nie, no my się też musimy uczyć remisować mecze. Jeżeli nie da się wygrać, to trzeba po prostu go zremisować i szanować to, co mamy dzisiaj. Bardzo mocno szanujmy to, co dzisiaj nam się udało zrobić, dobra?
Tak.
I z tą taką pozytywną energią przepracujemy ten następny tydzień. Zostały nam dwa spotkania. Szkoda, że Czarek wypada przez kartki, no ale taka już nasza dola. I fajnie, że sobie z tym wszystkim wspólnie, a wy najbardziej radzicie i to jest fajne. Dziękuję wszystkim za mecz. Dziękuję wszystkim za życie na ławce, za to, co dzisiaj nam się udało zrobić i tak jak mówię, z optymizmem zadbać o siebie przede wszystkim, żeby już nam nikt nie wypadł w postaci jakiejś choroby czy czegokolwiek, bo nas na to już nie stać naprawdę. I z optymizmem pracujemy ten następny tydzień dalej, dalej, dalej do przodu. Dzięki.
Brawo, Kaleci!
Brawo, Kaleciu! Brawo. Brawo, Bary, za te spodnie.
Golo wreszcie 0 z tyłu, gratulacje.
No, w końcu 0 drugie, 0 z tyłu chyba, jak się nie mylę. Chyba drugie 0 z tyłu, jak się nie mylę. Pierwsze było na Szombierkach, teraz drugie, także w końcu, w końcu. Nie mogłem się doczekać.
Zamarłem, jak w doliczonym czasie nam strzelili gola, okazało się, że spalonego.
No tak, no Wiktor powiedział, że był ewidentny, znaczy to był taki ewidentny.
A krzyknął Wiktor, mówił, że to ważne było.
Tak, krzyknął dobrze, no tak mi się wydaje, że też na decyzję sędziego mogło trochę wpłynąć. On to krzyknął i rzeczywiście sędzia tą decyzję potwierdził, nie? No całe szczęście.
Cenny punkcik i czekamy na Szczakowiankę.
<laughs> Cenny, trzeba to szanować. 0-0, mecz bez historii, podaliśmy sobie ręce, rozejdziemy się i tyle, nie?
Czesio, przeżyłeś?
Przeżyłem, no. Fajnie, że remis, ale szkoda, że nie wygraliśmy tego, bo ja miałem na przykład dwie sytuacje, więc myślę, że mogłem się lepiej...
Brakło ci tam centymetrów do jednej, żeby złapać, nie?
No trochę brakło, ale może jakbym wcześniej zareagował, lepiej się ustawił, to może bym inaczej stał, inaczej oddał strzała. Tak to było jak było, ale ważne, że remisujemy, bo ostatnio, tak jak wspomniałeś, chyba w maju zremisowaliśmy, także to na pewno na plus.
To też już tylko. Na Szczakowiankę będziesz? Manolo tutaj będzie może...
Tutaj masz dwóch fizjoterapeutów i
Manolo jako człowiek z Jaworzna może nie w jego interesie jest Czesia na Szczakowiankę przygotować.
on na pewno nie będzie chciał.
Że zagra.
Pierwszy.
No to nie wiem, to musi.
Oby było dobrze.